Zaskakujące. Odlotowe. Magiczne. Po prostu włączcie i oglądajcie. Dziewczyna, chłopak i tak dalej. Nowy sezon od poniedziałku dwudziestego pierwszego kwietnia o szesnastej trzydzieści w Disney X D.
Janek ma dzisiaj urodziny i jego córka zrobiła pierwszą w życiu kolację.
Doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale zawsze używaliśmy tego.
To może małe zawody.
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do dwóch razy więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy. Wydajniejsze mycie z Fairy.
Poczuj natychmiastowe nawilżenie włosów. Odkryj Elseve Hyaluron Plump z kwasem hialuronowym, by zapewnić dziesięć razy więcej nawilżenia przez siedemdziesiąt dwie godziny. Best Hair Day codziennie z Elseve Hyaluron Plump od L'Oréal Paris. Jesteśmy tego warte.
Rainbow High Creative Crystal. Zróbmy coś z kryształków dziś, ich blask niech lśni. Można stworzyć opaski, kolczyki, torebki, okulary i więcej. Nawet pierścionek dla ciebie. Lalki Rainbow High Creative Crystals.
Poznaj nowe, odjazdowe zestawy LEGO Formuła jeden.
Kręcimy reklamę. mister Beast Lab Swarms w wersji atomowej. Stworzyliśmy kolekcję zwariowanych figurek. Wymieszaj z wodą, potrząśnij, odkryj mini bestie. mister Beast Lab Swarms minifigurki tylko od Cobi.
Smok chaosu został uwolniony! Gotowi na nadejście chaosu! Wow! Może nie aż takiego chaosu! O, szybko! Ruszaj do ataku z burzowym jeźdźcem Kaja! Zbuduj Ultramecha Zejna, by zapewnić wsparcie! Wyceluj arcysmokiem skupienia! Gotowi? Cel ognia! Ninja nie lękają się chaosu! Nowe zestawy LEGO Ninjago! Zestawy sprzedawane oddzielnie.
Wszystko, o czym marzysz, zaczyna się od pierwszego kroku. Odważ się. Próbuj. Słuchaj siebie. I pisz własną historię. Krok po kroku. Na własnych zasadach. I pamiętaj, wszystko zaczyna się od pierwszego kroku. Nowa kolekcja Adidas w Deichmann. Polecam. Natalia Schroeder.
Borotalco prezentuje nowe Borotalco Original.
Nowe Borotalco Original. Chwytaj życie.
Maybelline New York prezentuje nowy podkład Superstay Lumi Matte. Lekki jak nigdy, trwały jak zawsze. Satynowo-matowe wykończenie. Długotrwały efekt potwierdzony przez wizażanki. Wypróbuj nowość Superstay Lumi Matte od Maybelline New York.
Gotowi na przejażdżkę pełną upadków? To dopiero początek nowej, niezwykłej przygody. Niezapomniane chwile przed wami. Greenowie w Wielkim Mieście. Od poniedziałku do piątku od siedemnastej w Disney X D.
Maybelline New York prezentuje nowy podkład Superstay Lumi Matte. Lekki jak nigdy, trwały jak zawsze. Satynowo-matowe wykończenie. Długotrwały efekt potwierdzony przez wizażanki. Wypróbuj nowość Superstay Lumi Matte od Maybelline New York.
Pamper Pets. Słodkie pupile w przenośnych domkach. To chłopiec czy dziewczynka? Każdy ma trzy akcesoria niespodzianki. Czas na posiłek. O, ktoś zrobił siusiu. A teraz nowość. Pamper Pets Panda. Pamper Pets tylko od Simby.
Poznaj nowe, odjazdowe zestawy LEGO Formuła jeden.
Poznajmy nowych przyjaciół z Yummiland! Britney Boba i Roxy Candy łączą siły, aby stworzyć wspólną moc, a tajemnicze bliźniaczki mają inny plan. Zagadkowy błyszczyk i potrafią zmieniać kolor. Lalki Yummiland!
Smok chaosu został uwolniony! Gotowi na nadejście chaosu! Wow! Może nie aż takiego chaosu! O, szybko! Ruszaj do ataku z burzowym jeźdźcem Kaja! Zbuduj Ultramecha Zejna, by zapewnić wsparcie! Wyceluj arcysmokiem skupienia! Gotowi? Cel ognia! Ninja nie lękają się chaosu! Nowe zestawy LEGO Ninjago! Zestawy sprzedawane oddzielnie.
Kręcimy reklamę. mister Beast Lab Swarms w wersji atomowej. Stworzyliśmy kolekcję zwariowanych figurek. Wymieszaj z wodą, potrząśnij, odkryj mini bestie. mister Beast Lab Swarms minifigurki tylko od Cobi.
Robię porządki. Wiosna idzie. Będzie jechane. Do mojego psa.
O, sześćdziesiąt złotych.
Jak znalazł na naszą wiosenną ofertę? Najtaniej w Polsce. Abonament pięć G ze smartfonem pięć G za sześćdziesiąt złotych miesięcznie.
Biorę, zanim ktoś mi ją sprzątnie sprzed nosa.
Przejdź do Play i wybierz najtaniej w Polsce abonament pięć G ze smartfonem Realme czternaście X pięć G za sześćdziesiąt złotych miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Podobno torebka mówi dużo o kobiecie. Ciekawe, co ta by powiedziała.
O dużo.
<laughs>
Nadwrażliwe zęby? Powiedz nie nadwrażliwości z pastą Elmex Sensitive Complete Protection. Przeciw nadwrażliwości zębów, próchnicy, osłabieniu szkliwa, kamieniowi nazębnemu i podrażnieniu dziąseł. Kompletna ochrona od Elmex, marki numer jeden rekomendowanej przez dentystów.
Czy wiesz, że podczas golenia jedna trzecia tego, co usuwasz, to skóra? Nowy antyperspirant D A V z technologią ProCeramide pomaga w jej regeneracji. Twoja skóra pod pachami zasługuje na D A V. Antyperspirant D A V pomaga zregenerować Twoją skórę po każdym goleniu.
Na Disney X D jest jedno imię, które zapewnia dobrą zabawę. Dobra zabawa nazywa się Kif. Od poniedziałku do piątku od osiemnastej w Disney X D.
Tak na co dzień? Jestem Marinette.